Efektywne zarządzanie czasem i organizacja pracy. Rozdział 7. Zarządzanie projektami. 7.1. Podstawy zarządzania projektami. Zagadnienia. 1. Cykl życia projektu. 2. Metodyki zarządzania projektami. 3. Programy i narzędzia wspierające zarządzanie projektami. 4. Podsumowanie. Cykl życia projektu to seria etapów, przez które projekt przechodzi od początku do końca. Składa się on zazwyczaj z następujących faz. Inicjacja. Określenie celu projektu, zidentyfikowanie interesariuszy i zdefiniowanie zakresu. Przygotowanie wstępnych dokumentów projektowych, takich jak karta projektu. Uzyskanie zgody na rozpoczęcie projektu od kluczowych interesariuszy. Planowanie. Tworzenie szczegółowego planu projektu, który obejmuje harmonogram, budżet, zasoby, ryzyka i strategię komunikacji. Ustalanie kamieni milowych i terminów realizacji poszczególnych etapów projektu. Definiowanie zadań, przydzielanie ról i odpowiedzialności. Wykonanie. Realizacja zaplanowanych działań i zadań. Zarządzanie zespołem projektowym oraz alokacja zasobów. Monitorowanie postępów i wprowadzanie ewentualnych korekt w planie. Monitorowanie i kontrola. Śledzenie postępów projektu w stosunku do założonego planu. Zarządzanie zmianami w projekcie i reagowanie na pojawiające się problemy. Kontrola jakości wykonanych prac oraz zarządzanie ryzykiem. Zakończenie. Formalne zakończenie projektu i przekazanie wyników końcowych interesariuszom. Przeprowadzenie oceny projektu i sporządzenie raportu końcowego. Ustalenie lekcji wyciągniętych z projektu oraz dokumentacja najlepszych praktyk. Istnieje wiele metodyk zarządzania projektami, które można dostosować do specyficznych potrzeb i charakterystyki projektu. Do najpopularniejszych należą Agile. Opis: Agile to iteracyjna metodyka zarządzania projektami, która kładzie nacisk na elastyczność, ciągłe dostosowywanie się do zmieniających się wymagań oraz współpracę z klientem. Cechy: małe, samodzielne zespoły, krótkie cykle iteracyjne, sprinty, regularne spotkania, daily stand-ups, częste dostarczanie działających produktów. Korzyści: szybka adaptacja do zmian, lepsze zaangażowanie klienta, regularne dostarczanie wartościowych produktów. Scrum. Opis: Scrum to specyficzna forma Agile, skoncentrowana na dostarczaniu produktów w krótkich, zdefiniowanych cyklach zwanych sprintami. Cechy: role w Scrum, Product Owner, Scrum Master, zespół deweloperski, artefakty, Product Backlog, Sprint Backlog, Increment, ceremonie, Sprint Planning, Daily Scrum, Sprint Review, Sprint Retrospective. Korzyści: jasno zdefiniowane role i procesy, regularne oceny i adaptacje, szybkie dostarczanie funkcjonalności.
Waterfall. Opis: Waterfall to tradycyjna, sekwencyjna metodyka zarządzania projektami, gdzie każdy etap musi być zakończony przed rozpoczęciem kolejnego. Cechy: linearność, duży nacisk na dokumentację, formalne przeglądy i aprobaty przed przejściem do kolejnej fazy. Korzyści: jasne, zrozumiałe etapy, łatwe zarządzanie zasobami i harmonogramem, odpowiednie dla projektów o dobrze zdefiniowanych wymaganiach. Microsoft Project, kompleksowe narzędzie do planowania i zarządzania projektami, które umożliwia tworzenie harmonogramów, alokację zasobów, monitorowanie postępów i generowanie raportów. Jira, popularne narzędzie wspierające metodyki Agile, szczególnie Scrum i Kanban. Umożliwia zarządzanie backlogiem, planowanie sprintów oraz śledzenie postępów zadań. Trello, narzędzie oparte na systemie tablic i kart, które umożliwia wizualne zarządzanie projektami i zadaniami. Idealne do stosowania w zespołach, które preferują bardziej elastyczne podejście. Asana, platforma do zarządzania projektami i zadaniami, która wspiera planowanie, śledzenie postępów i współpracę w zespole. Podstawy zarządzania projektami, wraz z odpowiednimi metodykami i narzędziami, są kluczowe dla skutecznego realizowania projektów. Znajomość cyklu życia projektu i wybór odpowiedniej metodyki mogą znacząco zwiększyć szanse na sukces i dostarczenie wartościowych wyników. Efektywne zarządzanie czasem i organizacja pracy. Rozdział 7. Zarządzanie projektami. 7.1. Podstawy zarządzania projektami.